Pan Zbigniew Szaleniec. Wielkie brawa.
Drodzy mieszkańcy, spotkał mnie ogromny zaszczyt jako włodarz miasta Czeladź, najstarszego miasta Zagłębia. Mogę powitać dzisiaj mojego kolegę po fachu w jakimś sensie, bo prezydenta miasta Warszawy. To wielka satysfakcja, że mogę gościć takiego gościa, ale także kandydata, głównego kandydata na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Panie prezydencie, dziękujemy bardzo, że wybrał pan Zagłębie, żeby spotkać się z czeladzianami, także z Zagłębiakami, bo Czeladź to najstarsze miasto Zagłębia. Myślę, że świetnie, że właśnie w tym miejscu będzie okazja do rozmowy z naszymi mieszkańcami. Jesteśmy razem z panem. Mam nadzieję, że Ta wizyta pomoże panu w tym, żeby przekonać naszych mieszkańców, zagłębiaków do swojej osoby. Jestem o tym przekonany, zwyciężyć, a potem już w tej chwili wielki apel mój, samorządowca. Dbanie o samorządność naszych samorządów, bo one są kluczem do rozwoju naszego kraju. Myślę, że o tym nie muszę pana przekonywać. Witamy serdecznie pana prezydenta Rafała Trzaskowskiego. Oddaję głos.
Wielkie brawa. Prezydent Rafał Trzaskowski.
Dzień dobry Państwu. Bardzo się cieszę, że jestem tutaj w Czeladzi po raz kolejny i właśnie w Zagłębiu. Te kilka dni spędzę w całym województwie śląskim, ale bardzo się cieszę, że zaczynam właśnie u nas i bardzo się cieszę, że zapowiedział mnie wasz gospodarz, z którym współpracujemy od wielu, wielu lat, bo razem staraliśmy się zrobić absolutnie wszystko, żeby właśnie obywatele mieli jak najwięcej do powiedzenia w polityce, bo od tego są samorządowcy, żeby właśnie w ten sposób zarządzać swoimi miastami, żeby wsłuchiwać się w głos naszych wszystkich mieszkańców. Więc jeszcze raz dziękuję wam bardzo za to ciepłe powitanie. Cieszę się bardzo, bo widzę bardzo wielu przyjaciół i dziękuję wam też za te ciepłe słowa, dlatego że pogoda coraz lepsza, ale te ciepłe słowa zawsze nastrajają dobrze do tego, żeby przez cały czas prowadzić ten dialog z mieszkańcami całej Polski. Od pół roku jeżdżę po Polsce i przez cały czas rozmawiam, ale też wsłuchuję się w wasz głos. Jutro na Kongresie Gospodarczym w Katowicach będę mówił o tym, co bardzo istotne dla nas wszystkich, a mianowicie o programie gospodarczym i o tym wszystkim, co możemy razem zrobić, dlatego że koncentrujemy się w tej rozmowie przede wszystkim na bezpieczeństwie. Ale dzisiaj, żebyśmy byli bezpieczni, musimy wzmacniać patriotyzm gospodarczy, musimy inwestować zarówno w nasz przemysł, jak i pomagać naszym przedsiębiorcom się rozwijać. To dzisiaj niesłychanie istotne. Ja dzisiaj będę w Hucie Częstochowa, a jutro właśnie na tym się będę skupiał. I to zarówno na tym, co trzeba zrobić, żeby przedsiębiorcy mogli rozwinąć swoje skrzydła w Polsce, co zrobić, żeby nasz przemysł mógł się rozwijać, żeby budować samowystarczalność w tych trudnych czasach, dlatego że czasy są trudne i właśnie wymagają od nas odpowiedzialności, wymagają od nas zdolności zarządczych, doświadczenia i właśnie tego, żeby mówić o tym, co nas wszystkich w tej chwili interesuje. Sprawiedliwa transformacja gospodarcza i transformacja również energetyczna, która jest i musi być procesem społecznym, która musi doprowadzić do tego, że będą powstawały nowe miejsca pracy, ale która też wymaga od nas bardzo twardej, asertywnej postawy w Unii Europejskiej, żeby te przepisy, które są przyjmowane w Unii, brały pod uwagę nasze interesy i naszą specyfikę. O tym wszystkim trzeba mówić. I nie wystarczy o tym mówić, drodzy Państwo, ale trzeba mieć doświadczenie, trzeba wiedzieć, jak te sprawy dla nas istotne w Unii Europejskiej załatwiać. A dzisiaj trudno sobie wyobrazić z jednej strony bezpieczeństwo, a z drugiej strony pomyślność naszego kraju i dobrobyt bez Unii Europejskiej. Jest wielu takich, którzy przede wszystkim krytykują Unię Europejską. Należy w niej być twardym i dbać o nasz interes, ale też musimy sobie jasno zdać z tego sprawę, że to jest właśnie gwarancja naszego bezpieczeństwa i naszego dobrobytu. W tej chwili toczą się rozmowy, jak sprzyjać naszym przedsiębiorcom. Deregulacja zarówno w Polsce, jak i w Unii Europejskiej to jest hasło bardzo ważne, dlatego że tych przepisów jest zdecydowanie za dużo i musimy walczyć, żeby te przepisy były dostosowane do naszej rzeczywistości. Dzisiaj również przed nami wielka transformacja cyfrowa, sztuczna inteligencja w tej chwili wchodzi w nasze życie i musimy mieć odpowiedź, w jaki sposób doprowadzić do tego, żeby polska gospodarka była konkurencyjna, żeby była innowacyjna, żebyśmy zachowali swoją suwerenność, jeżeli chodzi właśnie o kwestie dotyczące nowych technologii. Z jednej strony witali inwestycje, ale z drugiej strony też mieli szansę na rozwój, który jest oparty na naszych własnych możliwościach i na naszym własnym talencie. I stąd głównie na tym będę się koncentrował w ciągu tych najbliższych dni. No nic dziwnego, dlatego że całe województwo śląskie, Zagłębie, Śląsk są kołem zamachowym naszej gospodarki i warto o tym mówić, dlatego że bez silnych polskich przedsiębiorstw, bez naszych przedsiębiorców i przedsiębiorczyń trudno mówić o bezpieczeństwie. A bezpieczeństwo jest dzisiaj najważniejsze, drodzy Państwo. Ale chciałem Państwu powiedzieć o jeszcze jednej bardzo istotnej sprawie. Wszyscy oczywiście wczoraj bardzo byliśmy zasmuceni tą wiadomością, która do nas dotarła o śmierci papieża. I warto w tym momencie powiedzieć kilka słów o wartościach, dlatego że papież Franciszek zawsze uczył nas przede wszystkim o solidarności, o empatii. A to są rzeczy, bez których trudno wyobrazić sobie nie tylko wiarę, ale również politykę, dlatego że polityka bez wartości, bez solidarności, bez empatii często staje się pustą ideologią. I tego właśnie uczy nas nasze działanie na co dzień. Dlatego też się cieszę, że tak wielu jest tutaj gospodarzy miast i miasteczek Zagłębia i całego Śląska, że przede wszystkim należy się właśnie wykazywać empatią i pomagać tym wszystkim, którzy w danym momencie są atakowani, tym wszystkim, którzy w danym momencie są słabsi. Przez te ostatnie lata ja stałem na barykadzie, broniąc właśnie tych, którzy byli atakowani i robiliśmy to wszyscy razem z przyjaciółmi, którzy dzisiaj też tutaj mnie witali. I warto o tym pamiętać, bo kiedy czasy są trudne, trzeba dawać świadectwo właśnie swoim działaniem.
My to robiliśmy, kiedy byli atakowani nauczyciele, stawaliśmy w obronie nauczycieli, kiedy byli atakowani lekarze rezydenci, broniliśmy lekarzy rezydentów. Kiedy były atakowane mniejszości seksualne, broniliśmy mniejszości seksualnych, dlatego że nie ma zgody na to, żeby nas przez cały czas dzielić i przez cały czas nas atakować. I właśnie nie mówieniem, nie tylko i wyłącznie symbolami, tylko ciężką pracą i działaniem pokazywaliśmy, że te wartości są dla nas niesłychanie istotne. Mamy kryzys wartości dzisiaj w Polsce i to widać. Ja też rozmawiam bardzo często ze swoimi studentami, rozmawiam z młodzieżą. Wszyscy tych wartości dzisiaj poszukują. I chciałem wam powiedzieć, że wartości nie da się narzucić z góry poprzez zmianę w podręcznikach historii czy wiedzy o społeczeństwie, poprzez wmuszanie nam czegoś na siłę. Wartości powinny nas łączyć i łączą nas wtedy, kiedy są prawdziwe, kiedy nawiązują do naszego doświadczenia. I w tych trudnych czasach w historii Polski, czy w momencie wojen, czy w momencie prawdziwych tragedii, tak jak katastrofa smoleńska, czy jak śmierć papieża Jana Pawła II, byliśmy ze sobą. Były takie momenty, kiedy byliśmy być ze sobą. No niestety nie na długo, ale trzeba pamiętać o tym, że właśnie w trudnych czasach, a dzisiaj żyjemy w trudnych czasach, jesteśmy bezpieczni, ale wokół nas szaleją burze. Że właśnie dzisiaj potrzebne nam są te podstawowe wartości i zdolność do tego, żeby podejmować dialog i rozmowę. Że właśnie te wartości dla nas najważniejsze, z których zna nas cały świat. Takie jak solidarność, takie jak empatia, takie jak właśnie zdolność do tego, żeby się przeciwstawiać tym wszystkim, którzy próbowali niszczyć naszą tożsamość narodową czy tożsamość regionalną, że my to w sobie mamy. I że dzisiaj obowiązkiem polityka jest przede wszystkim starać się prowadzić dialog. W stosunku do nawet adwersarzy, a zwłaszcza do wszystkich obywatelek i obywateli wyciągać dłoń, a nie pięść, po to, żeby w tych sprawach podstawowych, najważniejszych dla nas wszystkich, takich jak właśnie bezpieczeństwo, jak dobrobyt, jak możliwości rozwoju dla Polski, bo aspiracje mamy olbrzymie, marzenia mamy olbrzymie. Polska się zmieniła nie do poznania przez te ostatnie lata, dzięki waszej ciężkiej pracy. I nie damy sobie odebrać tej dumy, nie damy sobie odebrać marzeń i aspiracji, ale do tego potrzebne jest to podstawowe porozumienie w sprawach najważniejszych. I ja wam to obiecuję i gwarantuję, że właśnie będę walczył o to, żebyśmy odzyskali tę podstawową zdolność do dialogu i do tego, żeby odbudowywać wspólnotę. I warto, drodzy Państwo, o tym przypominać i o tym mówić, zwłaszcza że te ostatnie wydarzenia, śmierć papieża, ale nie tylko, to wszystko, co dzieje się dookoła nas, skłania nas do refleksji. I w tym wrzasku, w tym huku, w tej wymianie ciosów, która niestety bardzo często towarzyszy kampaniom prezydenckim, przy tym nawale nieprawdy, pomówień, przeróżnego rodzaju dezinformacji, warto wracać do tego, co nas naprawdę łączy, tego, co jest najważniejsze. Ja jestem przekonany, że w Polsce olbrzymia większość z nas właśnie takiego prezydenta chce, który nie będzie tylko i wyłącznie grał na emocjach, który nie będzie nikogo straszył, tylko będzie się starał myśleć o tym, jak łączyć ludzi. Nie wystarczy tylko mówić o tych zagrożeniach, które przed nami, nie wystarczy tylko mówić o tym, że warto podjąć dialog, tylko trzeba zaświadczyć całym swoim życiem, również profesjonalnym, że dla kogoś te wartości są najważniejsze, dlatego że mówić o tym każdy potrafi. Pytanie, czy ktoś ma receptę na te wszystkie problemy, które przed nami. I chcę was zapewnić, że ja taką receptę mam. I na bezpieczeństwo, gdzie trzeba mieć jak najlepsze relacje ze Stanami Zjednoczonymi i z Unią Europejską jednocześnie, i inwestować we własną armię, inwestować w zabezpieczenie naszej granicy. I jeżeli chodzi właśnie o kwestie dotyczące gospodarki, inwestowania w nasze możliwości i w nasze aspiracje, ale również wtedy, kiedy mówimy o tych wartościach, które są dla nas najbardziej istotne. Bo jeszcze raz, jeżeli nie ma empatii, jeżeli nie ma solidarności, jeżeli nie próbujemy nawiązywać dialogu z tymi, którzy myślą inaczej, to z polityki zostaje tylko huk, zostaje tylko cynizm, zostaje tylko gra na emocjach. A temu się należy dzisiaj jasno sprzeciwić. I dzisiaj potrzebujemy prezydenta, który będzie arbitrem tych sporów, które rozgrzewają nas do czerwoności, który nie będzie stroną sporu, tylko będzie się starał ponad ten spór unieść i te najważniejsze rzeczy rozstrzygać, który będzie gotowy do tego, żeby wysłuchać absolutnie wszystkich, którzy jakąś rację mają, bo każdy ma jakąś rację, będzie w stanie to rozsądzić i będzie w stanie przede wszystkim myśleć o interesie Polski, który nie będzie się kłócił tylko dla samych kłótni z rządem, jeżeli chodzi o sprawy najważniejsze dotyczące polityki zagranicznej czy bezpieczeństwa, ale który również będzie potrafił rząd pogonić do pracy, który będzie w stanie wziąć sprawy w swoje ręce. I który nie będzie na widok długopisu musiał go złapać i od razu wszystkiego w ciemno podpisywać, drodzy Państwo, tylko który będzie posiadał tę zdolność rozmowy, zastanowienia się, zaproszenia ekspertów, zaproszenia również różnych sił politycznych do narady, do refleksji i do tego, żeby podjąć właściwą decyzję. Właściwą decyzję, która będzie decyzją wzmacniającą Polskę i która będzie właśnie brała pod uwagę interes nas wszystkich.
I to poszukiwanie autorytetów, poszukiwanie wartości wszystkim nam towarzyszy. W Warszawie mamy swoich bohaterów, choćby powstańców warszawskich, gdzie zawsze czcimy rocznicę każdego powstania. Chciałem wszystkim podziękować w całej Polsce, ale również tutaj w Czeladzi, bo wiem, że też to robicie zawsze 1 sierpnia. To dla nas bardzo ważne, bo to jest symbol ludzi, którzy się nie poddali. Ale chcę wam powiedzieć coś jeszcze, dlatego że to nie jest tylko i wyłącznie symbol takiego prawdziwego bohaterstwa i odwagi, bo też. Ale to jest symbol tych wartości, które dla nas wszystkich są niesłychanie istotne. Solidarności, koleżeńskości, umiejętności znalezienia się w bardzo trudnej sytuacji. I co najważniejsze, nasi powstańcy włączyli się w odbudowę Polski w bardzo trudnej rzeczywistości. I pokazywali, że można się odnaleźć w każdej rzeczywistości, jeżeli komuś zależy na dobru ojczyzny. Pokazywali, że nie dobra doczesne są najważniejsze, tylko najważniejsze jest pomaganie innym i tworzenie warunków do tego, żeby móc realizować swoje aspiracje i marzenia, nawet w tym złym systemie, który na szczęście odszedł. I tego typu wartości dzisiaj potrzebujemy. Proszę was, nie zapominajmy o tym, bo to jest bardzo ważne, żeby właśnie w tym zgiełku, w tym huku, w tej dezinformacji potrafić się skupić na tym, co najważniejsze, na tym, co nas łączy. I jestem przekonany, że nas jest więcej. I drodzy Państwo, Czeladź naprzód, tak się właśnie oglądam, samorządy naprzód, bardzo się cieszę z tych haseł, dlatego że to hasło Cała Polska naprzód, ono dokładnie pokazuje, o co mi chodzi. Myślę sobie, że o co nam wszystkim chodzi, żeby budować to podstawowe porozumienie w sprawach najważniejszych i żebyśmy starali się być razem wtedy, kiedy wymaga od nas tego rzeczywistość. Ta rzeczywistość trudna, z którą się borykamy. Właśnie, żeby zapewnić nam bezpieczeństwo, musimy być razem, cała Polska. I żeby się skupić na tym, co przed nami. My czerpiemy pełnymi garściami z naszej historii, z naszej tradycji, ale dzisiaj warto się skupić na przyszłości, na tym, co przed nami i szukać tego, co nas łączy. I myślę sobie, że właśnie po świętach, właśnie w takiej atmosferze warto o tych wartościach przypominać. Zwłaszcza, że koło nas tyle krzyku, tyle huku, tyle pomówień, więc warto się skupić na tym, co najważniejsze, a wtedy jestem przekonany, że pokażemy wszystkim, że nas jest więcej. I to nie tylko tu w Czeladzi, nie tylko w Zagłębiu, nie tylko w całym województwie śląskim, ale w całej Polsce. Cała Polska naprzód, drodzy Państwo!
Wielkie brawa, prezydent Rafał Trzaskowski.
Dziękuję wam bardzo!
Szanowni Państwo, będzie możliwość zrobienia także pamiątkowej fotografii. Prosimy włączyć telefony, tryb selfie, wyłączmy timer. Jest z nami Tomek. Tomek, podnieś rękę. Tomek będzie w